Pokój i dobro, kochani. Dziś jest wtorek, pierwszego sierpnia. W liturgii obchodzimy wspomnienie świętego Alfonsa Marii Liguoriego, biskupa i doktora Kościoła, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. Dzisiaj w Ewangelii, kochani, apostołowie pytają Pana Jezusa o znaczenie przypowieści o chwaście. Jezus w sposób bardzo konkretny i jasny tłumaczy tę przypowieść, tak że nikt nie ma żadnej wątpliwości. My czasem, kochani, również mamy takie przysłowie: kto pyta, nie błądzi. I często pytamy Pana Jezusa o, o to, dlaczego w tym świecie jest tak bardzo dużo zła. Pytamy, dlaczego niewinni cierpią. I są również takie pytania, na które trudno nam znaleźć odpowiedzi i wciąż Pana Jezusa pytamy. Mimo że Pan Jezus w sposób bardzo konkretny wskazał drogę, idźcie drogą miłości, idźcie drogą przy-, przykazań Bożych, szacunku dla drugiego człowieka, to często zdarza się, że my i tak wybieramy po swojemu, wybieramy drogę egoizmu, drogę przemocy, drogę bez Boga. A później, a później obwiniamy Pana Boga za to, że jest, że są wojny, że jest przemoc, że są różne choroby. Dlatego, że wielu ludzi poprzez różne wybory bardzo egoistyczne, nie biorąc pod uwagę zanieczyszczeń, wybiera takie opcje, chcąc nawet poprawić Pana Boga, produkując nawet potrawy czy jakieś pokarmy, takie, które są szkodliwe, ale dobrze się sprzedają. I człowiek, mimo że wie o tym, że to szkodzi innym ludziom, to wybiera to, co jest bardziej chodliwe, na czym może więcej zarobić. Bardzo chętnie chcielibyśmy obwinić Pana Boga za obozy koncentracyjne, za różne choroby, za bomby, za zamachy terrorystyczne. Dlaczego Pan Bóg milczy? A przecież On nie milczy. On tak naprawdę mówi, ostrzega, idźcie moją drogą, porzućcie złą drogę. Tylko my często nie chcemy tego słuchać. Kto pyta, nie błądzi, ale pytajmy i słuchajmy tego, co Pan Bóg nam odpowiada. Przejdźmy teraz, kochani, do konkretów związanych z wyjaśnieniem przypowieści o chwaście. Rolą jest świat. Dobrym ziarnem są synowie królestwa. Złym ziarnem, czyli chwastem, są synowie diabła, są synowie zła. Tym, który sieje dobre ziarno, jest Syn Człowieczy, czyli Jezus. Tym, który sieje złe ziarno, jest szatan. Jedno i drugie rośnie w tym samym czasie i czeka do żniwa. Żniwem jest koniec świata.
Natomiast żeńcami, tymi, którzy zbierają plony, którzy rozgraniczają dobro i zło, przy końcu świata są aniołowie. Myślę, kochani, że większość z nas ma w swoim środowisku takie doświadczenie ludzi, o których można powiedzieć toksyczni. Kiedy oni się pojawiają, wówczas pojawiają się różne konflikty. Rozmowa z tymi osobami sprawia, że czujemy taki niepokój. Widzimy, jak wiele zła i takiego jadu wydobywa się od tych ludzi, którzy krytykują wszystkich i wszystko. Ale również są tacy ludzie, z którymi gdy rozmawiamy, gdy słuchamy ich, czujemy taki pokój w sercu. Czujemy, że gdzieś tam rozładowują się nasze jakieś emocje. Słuchając tych ludzi, chcemy być lepsi. Nie dlatego, że boimy się jakiejś kary, ale dlatego, że naprawdę po prostu chcemy być lepsi. A więc w tym świecie, kochani, istnieją ludzie toksyczni i ludzie lekarstwa. I również od nas zależy, czy my chcemy pójść za głosem tych, którzy tylko krytykują i gdzieś tam starają się zarazić tym, co złe, budując jakąś swoją pozycję takich ludzi silnych. Czy też chcemy być ludźmi pokornymi, którzy wchodzą w jakimś takim pokojem do ludzkich serc, do ich historii życia. I kochani, to jest tak jak z echem. Kiedy krzykniemy nienawidzę cię, to usłyszymy nienawidzę cię, nienawidzę cię i to wraca do nas. Kiedy krzykniemy kocham cię, to usłyszymy kocham cię, kocham cię. A więc, kochani, tym, czym emanujemy na zewnątrz, tym również możemy się spodziewać, że ludzie będą nam odpowiadać. Pamiętam, kochani, taką jedną lekcję religii w szkole szpitalnej w łódzkich Łagiewnikach na początku mojej posługi kapłańskiej. Była to klasa łączona, trzecie, czwarte i piąte klasy i w czasie tej lekcji, którą prowadziłem, padło takie pytanie. Ojcze, czy wszystko, co stworzył Pan Bóg, było dobre? Odpowiedziałem, tak, wszystko, co stworzył Pan Bóg, było dobre. To w takim razie skąd się wzięło zło? Przygotowałem się już do odpowiedzi temu chłopcu, ale chłopiec z klasy niższej, zdaje się, że z trzeciej, mówi, ja, ja, ja znam odpowiedź. Ja mówię, proszę bardzo. On mówi, czy mogę podejść do tablicy? Mówię, proszę. Wziął kredę, narysował tak, takie duże kółko, dokładnie pomalował w środku, wyglądało tak jak taka większa pizza i mówi, to jest pełnia, to jest dobro, które Pan Bóg stworzył. I teraz zło jest brakiem dobra. Więc wziął gąbkę i tak jak taki kawałek z, z pizzy po prostu wymazał i mówi, to, czego tutaj nie ma, czyli ten brak dobra, to jest właśnie zło. Wszystko, co Pan Bóg stworzył, było dobre, ale czasem tego dobra zabrakło, bo ludzie wyrwali to dobro i właściwie stało się takim brakiem i takim złem.
Pamiętam, że bardzo mi się podobała ta odpowiedź. Później musiałem jeszcze odpowiedzieć, później musiałem jeszcze uzupełnić o y, kilka innych spraw, ale myślę, że coś w tym jest. I myślę, że każdy z nas, kochani, musi opowiedzieć się po stronie dobra i miłości, albo też braku tego dobra i miłości. Czasem ci ludzie toksyczni to są ludzie, którzy nie zaznali miłości w swoim życiu i często, tak jak poranione zwierzę, również ranią innych i często są ofiarami szatana. Dlatego nie mamy co ich potępiać, ale starać się, żeby ich również zmienić, aż do żniwa. Na zakończenie, kochani, przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, papa. Do jutra.